Cześć, zapraszam Cię na kolejną lekcję powtórek chemii przed liceum. Dzisiejsza lekcja to część trzecia materiału omawiającego nazewnictwo związków nieorganicznych. W tym filmiku nauczysz się nadawać nazwy tlenkom. Przekonaj się, jakie to proste. Zanim przejdziemy do tej lekcji, obejrzyj najpierw lekcję ósmą na kanale. Wprowadzi Cię ona w zagadnienia dotyczące wartościowości pierwiastków chemicznych. Wiedza z poprzedniego filmiku jest niezbędna, abyś prawidłowo zrozumiał tę lekcję. Gdy małe dziecko uczy się mówić, najpierw musi poznać przedmiot, który chce nazywać. Tak samo będzie z nami. Aby nazwać jakikolwiek związek chemiczny, najpierw musisz rozpoznać, czym on jest. Znasz już dobrze wodorotlenki. Wiesz, że jeśli zobaczysz we wzorze grupę OH, to cały związek nazwiesz wodorotlenkiem. Za chwilę nauczysz się nazywać tlenki. Przypomnij sobie jeszcze, jaką wartościowość przyjmuje tlen. Oczywiście, on zawsze ma dwójkę w swojej głowie. Wiedząc to, od dzisiaj będziesz w stanie nazwać każdy tlenek. Zaczynamy. Wodorotlenek metalu składał się z trzech pierwiastków: wodoru, tlenu oraz jeszcze jednego pierwiastka nadającego właściwy charakter wodorotlenkowi. Tlenki natomiast składają się z dwóch pierwiastków: tlenu oraz jego towarzysza. A zatem, jeśli zobaczysz wzór chemiczny, który składa się z dwóch pierwiastków, z których jeden jest tlenem, możesz rozpoznać właśnie tlenek. Poznałeś już, jak wygląda nowy przedmiot, którym będziemy się teraz zajmować. Możesz więc zacząć uczyć się o nim mówić. Nazywanie tlenków jest jeszcze prostsze niż nazywanie wodorotlenków. Po prostu zapisujemy słowo tlenek i dodajemy nazwę drugiego pierwiastka. Spróbujmy nazwać taki związek CaO. Tlenek wapnia. A czy potrafisz nazwać taki tlenek? BaO. To oczywiście tlenek baru. A taki Li2O. To oczywiście tlenek litu. Skąd jednak ta dwójka w kieszeni litu? Pochodzi oczywiście z głowy tlenu. Pamiętasz, że tlen ma wartościowość 2. Jaką wartościowość ma lit? Widzimy, że tlen nie potrzebował zapisywania numeru litu, czyli lit musi mieć wartościowość 1.
Możesz to wydedukować po spojrzeniu na układ okresowy pierwiastków. Lit znajduje się przecież w pierwszej grupie. Pamiętasz informację z poprzedniej lekcji? Pierwiastki z pierwszej grupy mają zawsze wartościowość równą 1. A jaką wartościowość ma mangan w tlenku manganu MnO? Okazuje się, że jeśli oba pierwiastki nie mają nic zapisane w swoich kieszeniach, to znaczy, że mają one taką samą wartościowość. Jak już wiesz, wartościowość tlenu to 2. W takim razie wartościowość manganu również wynosi 2. Pierwiastki, które mają taką samą wartościowość jak tlen, nie muszą zapisywać jego numeru do kieszeni. Po prostu ją pamiętają. W tym przypadku cały tlenek nazwiemy tlenkiem manganu 2. Pamiętasz, że jeśli pierwiastek nie jest z pierwszej lub drugiej grupy układu okresowego, to po nazwie związku zapisujemy wartościowość pierwiastka tworzącego związek? Podajemy ją w nawiasie. W tym przypadku jest to 2. Sprawdźmy kolejny związek. Najpierw spróbuj go nazwać. Podpowiem Ci, że poza tlenem tworzy go drugi pierwiastek o nazwie wanad. Jego wzór sumaryczny to V2O5. Jest to oczywiście tlenek wanadu. Oba pierwiastki wymieniły się swoimi numerami i wiemy, patrząc na zawartość kieszeni tlenu, że wanad musi mieć wartościowość 5. Cała prawidłowa nazwa tego tlenku to tlenek wanadu 5. Teraz czeka Cię najtrudniejsza zagadka. Mam nadzieję, że jak dotąd wszystko rozumiesz. Jeśli coś jest dla Ciebie niezrozumiałe, zatrzymaj się. Obejrzyj ponownie tę lekcję lub film dotyczący wartościowości. Bez przyswojenia dotychczas podanych wiadomości będzie Ci bardzo trudno zrozumieć następne informacje. Jeśli jesteś gotowy, spróbujemy nazwać taki związek. SO3. Bez problemu wymyślisz jego nazwę. Jest to oczywiście tlenek siarki. Tylko dlaczego siarka nie zapisała sobie numeru tlenu? Czyżby w tym związku tlen miał na głowie jedynkę, a siarka trójkę? Nie, nic z tych rzeczy. Spójrz w prawy górny róg ekranu. Wyraźnie jest napisane, że tlen musi mieć dwójkę. Spróbujmy prześledzić, co się wydarzyło.
Siarka spotkała się z tlenem. Tym razem na chwilę potrafimy czytać w myślach i wiemy, jakie numery siedzą w głowie siarce i tlenowi. Z tlenem nie mamy problemu. Zawsze ma w głowie 2. Ale cóż widzimy w głowie siarki? Jest to szóstka. Czyli tak właściwie wydaje się, że wzór chemiczny tego tlenku powinien wyglądać tak. S2O6. Tlen przekazał numer siarce, siarka tlenowi i każdy powinien się rozejść. Ale tak się nie stało. Okazuje się, że jeśli oba numery da się podzielić przez siebie, to musimy to zrobić. Dzieląc obie liczby przez 2, otrzymujemy prawidłowy wzór tlenku SO3. Ogólnie możesz zapamiętać, że tlen bardzo nie lubi, gdy ktoś pomija jego numer komórkowy i nie zatrzymuje go w kieszeni, pomimo że tlen zapisuje numer tego drugiego pierwiastka. Jeśli tak się dzieje, czyli jeśli sąsiadujący pierwiastek nie ma w kieszeni żadnego numeru, a tlen ma, pomnóż numer w kieszeni tlenu razy 2 i wówczas ta cyfra będzie oznaczała wartościowość pierwiastka tworzącego tlenek. Brzmi trudno? Spróbujmy na przykładach. Wybierzemy niewdzięczne pierwiastki, które nie zechciały zapisać numeru tlenu. Będą to na przykład siarka, węgiel, chrom i ruten. Związki, jakie mogą utworzyć z tlenem, to na przykład SO3, CO2, CrO3, RuO4. Najpierw nazwij wszystkie tlenki. To zadanie nie powinno sprawić Ci problemu. Będą to po kolei tlenek siarki, tlenek węgla, tlenek chromu i tlenek rutenu. Jak wiesz, jeśli żaden z tych pierwiastków nie ma zapisanego numeru komórkowego tlenu w swojej kieszeni, pomimo że tlen go zapisał, to należy pomnożyć cyfrę w kieszeni tlenu i wówczas poznamy, co tak naprawdę siedzi w głowie tego drugiego pierwiastka.
Co zatem siedzi w głowie siarki? Jeszcze raz spróbuj odgadnąć wartościowość siarki razem ze mną. Zobacz. Tlen ma w kieszeni trójkę, a siarka nic. Czyli należy pomnożyć trójkę w kieszeni tlenu razy 2, daje nam to 6 i przenieść ten wynik nad głowę siarki. To właśnie jej wartościowość. Nie zapomnij podać wartościowości siarki w nawiasie za pełną nazwą tlenku. Pierwszy tlenek nazwiemy więc tlenek siarki 6. Spróbujmy teraz nadać pełną nazwę tlenkowi węgla. Spójrz, w kieszeni węgla nie ma żadnej cyfry. W kieszeni tlenu jest natomiast dwójka. Co więc robimy? Mnożymy dwójkę przy tlenie razy 2 i ten wynik to wartościowość węgla. Pełna nazwa tego tlenku to tlenek węgla 4. Następny przykład. Trójka przy tlenie razy 2 daje nam 6 i to jest właśnie wartościowość chromu w tym tlenku. Pełna nazwa? Tlenek chromu 6. Ostatni przykład. Czwórka przy tlenie razy 2 to 8. Pełna nazwa związku tlenek rutenu 8. Ustalmy teraz schemat działania podczas nazywania tlenków. Odpowiedz ze mną na kilka pytań. Czy wzór, który widzisz, to wzór tlenku? Tak. Jakiego pierwiastka jest to tlenek? Manganu. Czy przy symbolach pierwiastków są jakieś cyfry? Jeśli nie ma cyfr przy żadnym z pierwiastków, to znaczy, że w tym związku mangan ma taką samą wartościowość jak tlen, czyli 2. Dlatego nie zapisał w kieszeni jego numeru, łatwo będzie go pamiętał. Pełna nazwa tego tlenku to tlenek manganu 2. Kolejny schemat. Odpowiadamy na pytania. Czy wzór Mn2O3 to wzór tlenku? Tak. Jakiego pierwiastka? Manganu.
Czy oba pierwiastki mają jakąś cyfrę w kieszeni? Tak. W takim razie wartościowość pierwiastka jest taka sama jak cyfra przy tlenie. Pełna nazwa związku to tlenek manganu 3. Trzeci przypadek. Czy wzór MnO2 to wzór tlenku? Tak. Jakiego pierwiastka? Manganu. Czy oba pierwiastki mają jakąś cyfrę w kieszeni? Nie. Przy którym pierwiastku nie ma cyfry? Jeśli nie ma żadnej cyfry w kieszeni danego pierwiastka, w tym przypadku manganu, to mnożymy cyfrę przy tlenie razy 2 i w ten sposób otrzymujemy wartościowość manganu w tym związku. Pełna nazwa związku o wzorze MnO2 to tlenek manganu 4. Ostatni przypadek. Czy wzór Ag2O to wzór tlenku? Tak. Jakiego pierwiastka? Srebra. Czy oba pierwiastki mają jakieś cyfry w kieszeniach? Nie. Przy którym pierwiastku nie ma cyfry? Przy tlenie? W takim razie wartościowość pierwiastka, w tym przypadku srebra, to 1. Pełna nazwa związku o wzorze Ag2O to tlenek srebra 1. Pamiętaj, że jeśli pierwiastki zawsze mają tylko jedną wartościowość, to nie trzeba podawać cyfry rzymskiej w nawiasie za nazwą związku. Mówiliśmy o tym na ostatniej lekcji. Należy więc wiedzieć, że pierwiastki z pierwszej grupy układu okresowego mają wartościowość 1, a z drugiej grupy 2. Jest jeszcze kilka pierwiastków w układzie okresowym, które zawsze mają jedną wartościowość. Oto kilka najważniejszych. Na koniec sam spróbuj nazwać kilka tlenków.
Czy udało Ci się nazwać wszystkie tlenki? Jeśli nie, obejrzyj poprzednią lekcję i tę lekcję ponownie. Na pewno wówczas dasz radę. To już koniec dzisiejszej lekcji. Jeśli masz ochotę pouczyć się jeszcze chemii, zapraszam Cię do obejrzenia innych lekcji na kanale. W opisie filmu znajdziesz adresy naszej szkoły, zarówno te wirtualne, jak i ten rzeczywisty. Powodzenia w nauce!